Dzisiejsze Słowo Boże zwraca uwagę na pewne cykle w przyrodzie. I te cykle w przyrodzie są też takim kluczem, aby zrozumieć też Boże działanie i Boże, yy, Bożą łaskę w świecie. Piękne czytanie z Księgi Izajasza. Jego fragment przeczytam. Podobnie jak ulewa i śnieg spadają z nieba i tam nie powracają, dopóki nie nawodnią ziemi, nie użyźnią jej, nie zapewnią urodzaju, tak iż wydaje nasienie dla siewcy i chleb dla jedzącego, tak słowo, które wychodzi z ust moich, nie wraca do mnie bezowocne, zanim wpierw nie dokona tego, co chciałem i nie spełni pomyślnie swego posłannictwa. Ten obraz taki agralny pokazuje, jak działa przyroda, jak ta woda niejako z nieba przenika do ziemi, powraca i ta cyrkulacja przyrodnicza jest też obrazem działania Bożej łaski. W Ewangelii słyszymy takie słowa: modląc się, nie bądźcie gadatliwi jak poganie. I dalej rozpoczyna się nauka, która pokazuje piękną modlitwę Ojcze Nasz. Wy zatem tak się módlcie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech się święci imię Twoje. Niech przyjdzie Twoje królestwo. Niech Twoja wola spełnia się na ziemi, tak jak i w niebie. Czyli ta Boża chwała, która jest w niebie, ona ma spłynąć na ziemię. To Boże imię, które jest imieniem, imieniem Boga, ma niejako zrealizować się tu na ziemi, w tej rzeczywistości ziemskiej, ma niejako zstąpić. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech się święci Twoje imię tu i teraz, wśród nas na ziemi. Niech to królestwo przyjdzie. Ten obraz przenikania nieba w naszym życiu codziennym jest tym obrazem, gdzie mamy zrozumieć, że Bóg daje nam łaskę, niejako zsyła z nieba, od Boga, abyśmy owocowali. Tak jak przyroda, która otrzymuje wodę, otrzymuje ją po to, aby wzrastało ziarno, aby, aby mogła się przyroda rozwijać, aby mogła owocować. Tak każdy z nas ma przyjmować Bożą łaskę nie po to, aby zamykać się w sobie, ale by owocować, by budować relacje, by żyć pełnią życia, by tak jak Maryja była owocem działania Bożej łaski w swojej ludzkiej naturze, tak każdy z nas był tym owocem działania Bożej łaski konkretnie, abyśmy owocowali. A chcielibyśmy więc Bożą łaskę przyjmować z nieba, to imię Boże w swoim życiu niejako aktualizować, realizować i to Królestwo Boże tutaj na ziemi, tak jak możemy na co dzień urzeczywistniać.